W tym krótkim filmie przyjrzymy się nowemu poleceniu wersji CC Photoshopa. Poleceniu, które zwiększa i tak ogromne możliwości programu, jeśli chodzi o pracę z warstwami. To polecenie Izoluj warstwy. Najwygodniejszy dostęp do niego uzyskamy, klikając na dokumencie prawym klawiszem podczas pracy z narzędziem przesunięcie. Prawy klawisz i oprócz możliwości wybrania warstwy znajdującej się aktualnie pod kursorem narzędzia, uzyskamy także dostęp do polecenia Izoluj warstwy. Ułatwia ono pracę z warstwami na panelu warstwy. Przydatne szczególnie, gdy nasz dokument składa się z większej liczby warstw. Zacznijmy od wybrania dowolnej warstwy. Może to być warstwa z maską, może to być też warstwa dopasowania, czy też grupy warstw. Polecenie Izoluj warstwy najwygodniej wybrać, tak jak mówiliśmy, klikając prawym klawiszem. Ostatnia komenda to właśnie Izoluj warstwy. Wybieramy. I zwróćmy uwagę na dwie kluczowe sprawy. Po pierwsze, nie zmienił się wygląd naszego dokumentu. Druga, ważniejsza rzecz to układ warstw na panelu warstwy. Wszystkie warstwy zostały ukryte. Wyświetlona jest jedynie ta warstwa, którą wcześniej zaznaczyliśmy. I to właściwie sedno sprawy, jeśli chodzi o polecenie Izoluj warstwy. Praca z tak oddzieloną warstwą wygląda identycznie jak z normalną warstwą, zmienia się właśnie sposób jej wyświetlania na panelu warstwy, co ułatwia dostęp do tej konkretnej warstwy. A jeśli chcemy przywrócić pierwotny wygląd stosu warstw, wystarczy ponownie sięgnąć do menu podręcznego pod prawym klawiszem. I jeszcze raz wybrać polecenie Izoluj warstwy. Zaznaczenie przed warstwą informuje nas o tym, czy opcja jest aktywna, czy też nie. Klikamy. Gotowe. Ale polecenie to nosi nazwę Izoluj warstwy, a nie Izoluj warstwę, a to znaczy, że opracowane zostało z myślą o pracy z więcej niż jedną warstwą. Zaznaczmy więc kilka warstw. Albo z pomocą klawisza Shift, jeśli warstwy mają ze sobą sąsiadować, albo przytrzymując klawisz Ctrl, jeśli chcemy zaznaczyć więcej warstw leżących w różnych odległościach od siebie. I ponownie sięgnijmy po komendę Izoluj warstwy. Możemy to zrobić tak jak wcześniej, mając wybrane narzędzie przesunięcie i klikając prawym klawiszem, a możemy także sięgnąć do menu Zaznaczanie. Izoluj warstwy. Efekt taki sam jak wcześniej, z tym, że teraz na panelu warstw widzimy nie jedną, a dwie warstwy zgodnie z naszym wyborem. Może być ich oczywiście więcej. Na początku wspomnieliśmy, że polecenie Izoluj warstwy jest nowym poleceniem. Samo polecenie owszem jest nowe, ale możliwość takiej pracy z warstwami pojawiła się już w wersji CS6. Warto zwrócić uwagę, co dzieje się w momencie, gdy wybieramy polecenie Izoluj warstwy. Automatycznie uruchamia się jedna z opcji filtrowania, a dokładniej jako typ filtra ustawiona zostaje opcja zaznaczone, czyli wyświetlone na panelu warstwy są tylko warstwy zaznaczone. Tą zależność pomiędzy izoluj warstwy a filtrowaniem potwierdza przycisk przełączania. Zostaje włączony. Wyłączmy.
I widzimy wszystkie warstwy, czyli dokładnie tak samo jak po dezaktywowaniu izolowania warstw. Wybierając odpowiedni typ filtrowania, czyli zaznaczone, uzyskamy taki sam efekt jak podczas wybrania polecenia Izoluj warstwy. Włączmy przycisk przełączania. I wyświetlone zostają tylko te warstwy, które wcześniej były zaznaczone. Opcje filtrowania, tak jak wspomnieliśmy, pojawiły się w wersji CS6. Do dyspozycji mamy kilka typów filtrów. Wyświetlać warstwy możemy ze względu na ich rodzaj, czyli na przykład warstwy pikseli, czy też warstwy tekstowe, a ostatnia pozycja na liście umożliwia nam wyświetlenie na panelu tylko tych warstw, które uprzednio zaznaczyliśmy. Powtórzmy, izolować zaznaczone warstwy możemy albo korzystając z typów filtrowania, albo wybierając polecenie Izoluj warstwy. Mówiliśmy o tym, że izolować możemy różne typy warstw, np. warstwy dopasowania, ale także możemy izolować grupy warstw lub poszczególne warstwy będące częścią grupy. Na początek zaznaczmy folder grupy, ta grupa składa się z trzech warstw. Przytrzymujemy klawisz Ctrl i dodajemy dowolną warstwę spoza grupy. Teraz prawy klawisz, izoluj warstwy. Wyizolowana została cała grupa oraz jedna warstwa spoza grupy, czyli dokładnie to, co zaznaczyliśmy. To ogranicza nasze możliwości pracy z warstwami grupy, ale może ułatwić pracę z wieloma grupami. Wszystko zależy oczywiście od konkretnej sytuacji. Teraz drugi przykład. Otwórzmy grupę i zaznaczmy jedną z warstw wchodzących w jej skład. Teraz klawisz Ctrl i dodajemy do zaznaczonej już warstwy kolejną, tym razem spoza grupy. Prawy klawisz, izoluj warstwy. I w takiej sytuacji mamy wygodny, przejrzysty dostęp do dwóch konkretnych warstw, dodatkowo bez potrzeby sięgania do foldera grupy. Do tak wyizolowanych warstw możemy w razie potrzeby dodać kolejne, również korzystając z narzędzia przesunięcie oraz prawego klawisza. Prawy klawisz i wskazujemy nazwę warstwy, zgodnie z potrzebami, na przykład warstwa cząsteczki w tym wypadku. I warstwa ta została dodana do dwóch wyizolowanych poprzednio. Tą procedurę możemy kontynuować. Przypominam, że wyświetlane w ten sposób są tylko nazwy tych warstw, które znajdują się bezpośrednio pod kursorem narzędzia przesunięcie. Tak dodamy kolejne warstwy do już wyizolowanych, a jak możemy je usunąć? Wystarczy kliknąć prawym klawiszem, ale tym razem już na nazwie konkretnej warstwy, czyli na panelu warstwy, i znajdziemy tam polecenie Zwolnij z izolacji. Jakie praktyczne zastosowanie może mieć izolowanie warstw? Taki sposób pracy ułatwia dostęp do warstw, przy czym ułatwienie to dotyczy rozbudowanych dokumentów. 100, 200 czy więcej warstw to w Photoshopie nic niezwykłego. W takim przypadku poruszanie się w stosie warstw wymaga dobrej organizacji. Ale może na przykład zajść sytuacja, gdy w danym momencie chcemy pracować z dwoma lub trzema warstwami, z których jedna znajduje się na wierzchu stosu, a druga zdecydowanie niżej. Dodatkowo mamy potrzebę częstego przełączania się pomiędzy nimi. Często sam projekt uniemożliwia umieszczenie tych warstw w bliskim sąsiedztwie. Wyizolujmy warstwy. Możemy kliknąć przełącznik, jeśli jako typ filtrowania mamy wybraną opcję zaznaczone.
I teraz możemy szybko i wygodnie edytować raz jedną, raz drugą warstwę, bez potrzeby ciągłego szukania ich, bez potrzeby przewijania na panelu warstwy. Ten prosty projekt to tylko kilka warstw, ale w przypadku choćby 100 izolowanie bardzo ułatwia pracę. Po zakończeniu edycji przywracamy widok wszystkich warstw i możemy kontynuować pracę. Dzięki temu, że podczas izolowania sam wygląd dokumentu nie zmienia się, możemy oceniać na bieżąco efekt wprowadzanych modyfikacji. A tak nieco na marginesie, jeśli zależy nam na odwrotnej sytuacji, czyli warstwy na panelu warstwy pozostają wyświetlone, natomiast zawartość warstw nie jest widoczna w samym dokumencie, wystarczy kliknąć ikonę oka z jednoczesnym przytrzymaniem klawisza Alt. Alt i klikamy ikonę przy wybranej warstwie. Na panelu widzimy wszystkie warstwy, ale sama zawartość nie jest widoczna w dokumencie. Aby przywrócić stan poprzedni, ponownie klikamy ikonę oka przy tej samej warstwie, także przytrzymując klawisz Alt.